Dzień dobry, jestem mamą Antka i również Jasia, który także spotkał się z panią Bernadetą. Zawdzięczamy pani Bernadecie nasze drugie życie. Dzięki pani Antoś stał się bardzo otwarty, kontaktowy, spotkał wielu kolegów, jest żywiołowy, całe popołudnia spędza z przyjaciółmi, znajdując czas również oczywiście na naukę. Dzięki pani Bernadecie również mój młodszy synek, który miał sygnały niepłynności, zaczął się zacinać. Od razu wysłałam filmik do pani Bernadety, reakcja była natychmiastowa. Wystarczyło kilka wskazówek życiowych, takich prostych naprawdę działań, jak oddech, wolniejsza mowa moja i synek w ogóle się nie jąka. Zatrzymaliśmy jąkanie, mam nadzieję, że na zawsze. Uważam, że pani Bernadeta uratowała życie moich synków, obu. Antoś. Dziękuję bardzo za uwagę.